Hej czołem, dzisiaj o tym, co boli żołnierzy, czyli o waszych problemach, o problemach, które gdzieś tam się powtarzają. Do, dochodzą do mnie takie informacje, przysyłacie mi maile, mówicie o tym, więc opowiem. No, no to nie jest jakiś nowy temat, bo dzisiaj o tym, o, na przykład o, o alkoholu w wojsku, o tym, że są równi i równiejsi, o testach sprawnościowych, które żołnierze muszą zdawać corocznie, że tutaj też są równi i równiejsi. Niektórzy muszą zdać, a inni po prostu muszą. <laughs> I o patologii związanej z opiniowaniem. Również raz w roku żołnierz jest opiniowany. Być może takie mówienie o tym wprost, otwarcie, publicznie, być może jakoś wpłynie na poprawę sytuacji, na podejście do tego tematu w sposób rozsądny. Ja, nie, ja nigdy nie mówię, żeby podchodzić do tematu w sposób regulaminowy, ale zawsze mówię o tym, żeby podchodzić do wszystkiego przede wszystkim rozsądnie, a nie zgodnie z regulaminem. I to jest to jest to. Ale zanim przejdziemy do tematu, standardowo na początku poproszę o kciuk w górę. Ci, którzy mnie znają, a ci, którzy nie znają, mogą to zrobić na sam koniec albo na koniec dać łapę w dół, o ile stwierdzą, że jestem jakimś tam odszczepieńcem, a są tacy oczywiście. I yy, udostępnienie, subskrypcja, komentarz taktyczny, jednominutowa reklama i wracamy do szczegółów tematu. Chcesz być gotowy na kryzys, zagrożenie albo konflikt zbrojny? Okazuje się, że nie musisz teraz iść do armii, żeby poznać wojskowe rzemiosło. Odkryj moje autorskie szkolenia wojskowe. We współpracy z innymi wojskowymi instruktorami przygotowaliśmy kursy, dzięki których będziesz wiedział, jak zachować się w kryzysowych sytuacjach. Nie czekaj, wybierz jeden z kursów, które nauczą Cię między innymi jak poruszać się po współczesnym polu walki, jakie są podstawowe pojęcia taktyczne, jak działa żołnierz w różnych sytuacjach na polu walki, jak działa się na wypadek zagrożenia bronią masowego rażenia oraz jak bronić się w przypadku napaści, czyli samoobrona i walka w bliskim kontakcie. Dołącz do nas już teraz, zyskaj pewność siebie oraz umiejętności, które potrzebujesz. Wejdź na stronę kursy myślnik p p p kropka p l, tam dowiesz się więcej i dowiesz się, jak zakupić kurs. Oczywiście po przerobieniu kursu online zapraszam na szkolenie praktyczne, które cyklicznie organizujemy wraz z innymi instruktorami wojskowymi. Wtedy będziesz mógł to, co poznałeś w teorii, wcielić w praktykę i dodatkowo nauczyć się strzelać z broni palnej.
To zaczniemy sobie od tego alkoholu w wojsku. No alkoholu w wojsku był i jest. I pewnie będzie. No tego tematu raczej nie unikniemy, zwłaszcza że alkohol jest legalnym narkotykiem. Dlatego no, pije się na poligonach i pije się w jednostkach wojskowych. Mimo że nie można, to jednak się pije. Mimo że e, żandarmeria wojskowa ściga, mimo że teoretycznie dowódcy ścigają, no to niektórzy piją nawet w godzinach służbowych. Ja tam mówię, ja bym do tego podszedł rozsądnie, nie? Ja też nie jestem jakimś tam wzorem do naśladowania, bo być może mi się też zdarzyło gdzieś tam, z kimś tam, gdzieś, gdzie trzeba. Czy to z... No, <laughs> nie, nie poruszajmy tego tematu, z kim coś tam być może mi się zdarzyło. Ale nie chcę nikogo oczywiście umoralniać w tej kwestii, tylko zwrócę uwagę na pewne nurtujące żołnierzy kwestie, prawda? Ja tylko stwierdzam fakty, mówię, nie chcę umoralniać, bo e, oczywiście, tak jak jeszcze raz powtarzam, picie na terenie wojskowym jest zabronione. E, mało tego, jeżeli przyjdziesz na służbę i będziesz pod wpływem alkoholu, to to jest już chyba przestępstwo. Albo pijąc na służbie, gdzie jesteś wyznaczony na służbę podoficera dyżurnego, czy oficera dyżurnego, jakąkolwiek inną służbę, no to to już jest chyba przestępstwo. Także tutaj no, nie ma zmiłuj się. Ale na przykład zdarzają się tematy, gdzie na poligonie, po zajęciach, gdzieś tam w namiocie, ktoś przyswaja sobie jakąś dawkę jakiegoś trunku yy, i nie ma z tego afery, no to bądźmy rozsądni, cholera jasna, i nie szukajmy, że tak powiem, kija do odbytu. Yy, Czy tam załóżmy po zajęciach nocnych w jednostce, no nie wszyscy, nie wszyscy mieszkają na wojskowym osiedlu, czy w tym samym miejscu, gdzie jest jednostka, w, ty, w tej samej miejscowości. Niektórzy mają załóżmy do dojechania trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt albo siedemdziesiąt kilometrów od jednostki i na przykład w momencie, kiedy zajęcia nocne się kończą o godzinie dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, no to już się nie opłaca jechać do domu, żeby wrócić na siódmą rano do jednostki, więc niektórzy żołnierze, ja tutaj też nie chcę dzielić tego na korpusy oficerów, podoficerów czy żołnierzy szeregowych, no bo wszyscy piją, tak? Wszyscy piją, a w związku z tym, no tak jak mówię, zostają po, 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 po tych zajęciach, ktoś tam wypije. Trzeba się z tym liczyć, że nieraz ktoś kogoś podpierdzieli, przyjedzie żandarmeria. No niestety trzeba wtedy ponieść konsekwencje. Ale niestety konsekwencje nie dla wszystkich są takie same.
Czyli są równi i równiejsi. I można tak pokrótce, tak powiem, nie? Jeżeli dorwą szeregowego na tym, że jest pod wpływem, to oczywiście szeregowego się kara w różny sposób, nawet łącznie ze zwolnieniem ze służby. Jeżeli chodzi o podoficerów, to, to jest takie bardziej grożenie palcem, takie oj ty, ty, ty niedobry byłeś, niedobry, niedobry, żeby mi się to nie powtórzyło. A jeżeli chodzi o oficerów, to temat wygląda taki, że nic nie widziałem, gdzie tam nie, nic nie było. Chociaż oczywiście są wyjątki, ja tak mówię ogólnie, nie? Bo są wyjątki, że rzeczywiście gdzieś tam ktoś może rzeczywiście komuś zalazł za skórę i rzeczywiście jakiś oficer będzie ukarany w związku z, z przyjmowaniem zbyt dużych dawek pewnych trunków. Ale trzeba też zwrócić, zwrócić uwagę na to, że przykład idzie z góry. I patologią jest na przykład to, że dowódca, załóżmy, kompanii, batalionu, pułku, czy ktoś ze sztabu, jakiś wyżej postawiony oficer, no lubi sobie przyswoić, wszyscy o tym wiedzą, a czasami po prostu chce karać zwykłych żołnierzy, bo komuś też się gdzieś tam coś yy, udało przeskrobać i przyswoić jakiś tam, jakąś tam dawkę pewnego trunku. No to spokojnie, no to chyba no przykład idzie z góry, nie? No skoro gdzieś tam dowódca batalionu, wszyscy widzą, że przyszedł i jest pod wpływem, no to też mówię, apeluję o rozsądek, że tak powiem. No, nie, nie róbcie z siebie idiotów, kochani dowódcy przełożeni, że ty przychodzisz nawalony, a później ścigasz żołnierza, któremu gdzieś tam coś się przydarzyło. Także też nie jestem za tym, żeby od razu karać za to, że komuś gdzieś tam coś się przez przypadek, no różne są problemy w życiu, gdzieś tam ktoś mógł przegiąć pałkę, przyjść pod wpływem, ma gorszy dzień. Oczywiście, jeżeli to jest nagminne, to trzeba z tym walczyć, ale apeluję oczywiście o rozsądek. No niestety to jest. Ja, ja wiem, że żołnierze zgłaszają i to, to wkurza żołnierzy. Ja powiem, że to wkurza rzeczywiście żołnierzy, że tak. Szeregowy won. Przytrafiło mu się won. Zwolnienie ze służby. Jeżeli chodzi o podoficerów, oficerów, no to różnie. Także no bądźmy, bądźmy tutaj tak samo, traktujmy wszystkich, że tak powiem. No temat jest trudny, jakby nie patrzeć, ten temat alkoholu jest, był i pewnie będzie, tak jak powiedziałem, Także wszy- o, ze wszystkim trzeba z rozsądkiem podchodzić do wszystkiego, tak? Oczywiście na, na służbie czy podczas zajęć to jest nie do przyjęcia, nie? Ale ja mówię o takich mówię, kwestiach, że gdzieś tam po zajęciach, czy na poligonie, w namiocie, czy na, na, na kompanii po zajęciach, no też to jest złe, też to jest nie, nie do przyjęcia, ale, ale, ale wiecie o co, o co chodzi, nie? Nie lubię tego tematu strasznie, ale wywołaliście mnie do tablicy, bo to nie jest temat taki jednoznaczny do, do potępienia, czy do powiedzenia, że jest okej, nie? Bo nie jest okej. Ale też jednoznacznie potępić ciężko, nie? Temat, te, temat testów spra- sprawnościowych i jeszcze raz zwracam na to uwagę, że niektórzy muszą zdać, a niektórzy tylko zdają teoretycznie testy sprawnościowe i są wpisywane, mimo że ktoś tam uczestniczy, wiadomo, ale y, czasy czy ilości powtórzeń wpisują się same. Podobnie zresztą jak na zajęciach ze szkolenia strzeleckiego, gdzie się żołnierze strzelają. Niektórzy nawet nie byli na zajęciach, ale strzelili, nazwisko jest wpisane w tabelce, w, w dzienniczku jest ocena wpisana, wszystko jest ok. I czy, czy z tym walczyć w ogóle, nie? Ja wiem, że to denerwuje, wkurza, ale no, ja nie chcę podsuwać pomysłów, jak z tym walczyć, bo nie wiem, czy jest sens z tym walczyć, z tymi testami sprawnościowymi. Oczywiście to wszystkich wkurza, ja to rozumiem, ale y, trudno się dziwić, załóżmy temu wuefiście, który być może pomylił się i źle odczytał faktyczny wynik i pomylił się na korzyść zdającego. No ale skoro razem pracujemy, skoro razem pijemy kawę, skoro nasze żony razem się spotykają, a my razem wyprowadzamy psa, bo jesteśmy na jednym wspólnym osiedlu, no to ciężko oczekiwać od tego wuefisty, żeby temu żołnierzowi, czasami, czasami podoficerowi, czasami oficerowi wpisał inny wynik niż pozytywny i być może się pomylił na korzyść tego żołnierza. No ciężko oczekiwać od tego, że ktoś e, będzie sabotował kolegę, nie? Czy tam będzie nad wyraz uczciwy w stosunku do, do tego, co robi. E, ja też, e, ja powiem tak, mi też się zdarzyło pomóc żołnierzowi, żeby zdał W F, No bo jak jest, przychodzi dowódca, załóżmy plutonu kompanii na W F i patrzy, jakiego żołnierze zdają i jest W F-ista, który też liczy, no to ty Krzysiu, a ja naliczyłem tyle. Ty Krzysiu, a ja mój stoper troszkę inaczej odmierzył. No dobra, no to w takim razie wiesz. Tylko że później trzeba tego żołnierza wziąć za łeb i powiedzieć, ty gamoniu jeden, ja się pierwszy i ostatni raz za ciebie będę wstydził. Czy też trzeba upomnieć tego żołnierza i zmotywować go do tego, żeby nad sobą pracował, bo następnym razem już ci nie pomogę. Następnym razem już nie, urucho- nie uruchomię mojego czarodziejskiego stopera i, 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 i gdzieś tam nie będę się za ciebie wstydził, tak? Także też trzeba do tego podejść psychologicznie. Można czasami żołnierzowi pomóc, zwłaszcza że jeżeli ktoś ma takiego żołnierza podwładnego, który robi dobrą, dobrą robotę, ale no niestety z W F-u przydarzyło mu się przez cały rok nic nie robić i te czasy mogą, czy te ilości powtórzeń mogą nie być takie jak trzeba. No ten temat też jest trudny. Oczywiście wiem, że się wkurzacie, że ktoś tam ma lepiej, ktoś tam ma gorzej, komuś się wpisuje, no ale <laughs> wiadomo jak z tym walczyć. No ale tak jak powiedziałem, do, do wszystkiego trzeba podejść rozsądnie. Niektórzy muszą zdawać, a niektórzy po prostu tylko muszą pokazać, gdzie jest sala gimnastyczna albo gdzie jest boisko, gdzie jest <laughs> stadion do biegania. No tak, tak, tak to już, tak to już bywa. Dochodzimy do patologii z, op- z opiniowaniem, który też Was boli i który też omówię, który też jest trudnym tematem, jeżeli chodzi o opiniowanie, bo też sam byłem gdzieś tam być może poszkodowany przez to, że zostałem zaopiniowany na ocenę niższą niż zasługuję w mojej ocenie. Mimo tego, że przez cały rok, załóżmy, człowiek jest wyróżniany, nagrody pieniężne, uściski dłoni prezesa, brawa biją, tak? A na koniec dostajesz ocenę cztery, która w momencie, kiedy ja jeszcze służyłem, to była blokadą do awansu. W tej chwili ocena cztery powoduje to, że nie dostajesz dodatku motywacyjnego, jeżeli chodzi o szeregowych i podoficerów, bo oficerowie oczywiście to jest kolejna patologia, że oficerowie nie mają tego doda- dodatku motywacyjnego, więc mogą mieć cztery i mogą to mieć w dupie, <laughs> ale okej, nie? Ale te, teraz, jeżeli chodzi o szeregowych i podoficerów, jeżeli masz ocenę pięć albo sześć, jeżeli jeden rok, jeżeli dwa lata z rzędu masz tą ocenę, to jest wyższy dodatek motywacyjny i tak dalej, i tak dalej. No to w skali roku rzeczywiście miesięcznie taki dodatek motywacyjny jest opłacalny i czasami jest tak, że rzeczywiście gdzieś ci przełożeni Oficerowie mają ból dupy, że szeregowy albo podoficer dostanie ocenę pięć albo sześć z opinii, bo on do, dostanie dodatek motywacyjny. Jakim prawem? Mało tego, ja, ja, ja nie mówię o tych oficerach typu dowódca kompanii, dowódca plutonu, tylko czasami chodzi o dowódców jednostek. Że dowódca jednostki z, obligowuje, załóżmy, podoficera, jeżeli wystawiłeś swojemu żo- żołnierzowi ocenę pięć sześć, no to dowódca jednostki mówi, sprawdzam, ja cię sprawdzę. Czy ty mu dałeś rzeczywiście tą ocenę, czy on na to zasługuje? I dowódca jednostki podważa autorytet czy to dowódcy drużyny, czy dowódcy plutonu, czy dowódcy kompanii, sprawdzając, czy jego podwładny rzeczywiście na tą ocenę zasługuje. Co nie, nie powinien tego robić. Bo bezpośredni przełożony wystawia ocenę z opiniowania, tak? A tutaj jest i, i, i taki szeregowy, czy, czy podoficer melduje się później do dowódcy brygady w stopniu pułkownika generała ze swoim przełożonym, jakimś tam chorążym porucznikiem i musi, i musi odpowiadać na pytania dowódcy. A i on, oczywiście pytania z dupy padają, albo po prostu żołnierz się zestresuje, nie odpowie i przez ranę ma właśnie ten przełożony, który wystawił, jak ty śmiałeś mu wystawić piątkę, szóstkę. No sorry, panie dowódco, panie pułkowniku, panie generale, ale ja jestem jego przełożonym, on robi robotę dla mnie, ja go opiniuję i postawię mu taką ocenę, jaką ja uważam, uważam za słuszną. A tu wchodzi, nie wiem, niektórzy dowódcy jednostek są taki, tacy, że wchodzą w kompetencje nawet dowódcy drużyny i próbują usilnie udowodnić, że ten żołnierz nie zasługuje na tą ocenę. Ja byłem też w podobnej sytuacji, gdzie dowódca, będąc dowódcą plutonu, dowódca kompanii wystawił mnie ocenę cztery, co mnie zblokowało z, z, oczywiście z awansem, a motywacja była taka, że dowódca kompanii dostał informację od dowódcy batalionu, że jeżeli jemu wystawisz, jeżeli Powałce wystawisz więcej jak cztery, to sam dostaniesz cztery. No, taka jest patologia związana z opiniowaniem, trzeba się z tym liczyć. No niestety niektórzy muszą udowadniać swoje kompetencje przy wyższych przełożonych, że dostali piątki, szóstki i tak dalej. No i też, te, też jest później tak, że ten dowódca jednostki tego porucznika, sierżanta chorążego opierdziela za to, że jakim prawem wstawiłeś mu szóstkę. Budżet państwa na tym ucierpi, że żołnierz dostanie teraz dodatek motywacyjny za to, że dałeś mu szóstkę. Mimo że zasługuje na to w twojej ocenie, ale w mojej ocenie to on musi się wykazać przy mnie bezpośrednio. No co za debile, nie? Masakra. Co za ludzie, niech się...
ci dowódcy jednostek zajmą naprawdę swoimi sprawami. Bo chyba za, za, za dużo wolnego czasu mają, skoro mają czas, żeby zajmować się sprawami podoficerów i szeregowych i sprawdzać ich, czy rzeczywiście zasługują na tą piątkę czy szóstkę. No to jest jakiś skandal, jaka, jaka, jakaś głupota, idiotyzm. No ale nie wiem, być może, być może z góry od Kosiniaka-Kamysza przyszła taka informacja, że zakaz stawiania żołnierzom piątek i szóstek, bo y, budżet na tym ucierpi. Bo trzeba im wypłacać dodatek motywacyjny, jak mają piątkę i szóstkę. No nie wiem, może tutaj jest błąd. No to może ktoś by się wygadał. Chociaż wątpię, wątpię, bo to nie, nie są jakieś potężne kwoty w skali y, budżetu M O N. Ale, ale kogoś rzeczywiście boli, że rzeczywiście ten żołnierz, żeby dostać sto złotych dodatku motywacyjnego, to musi, nie wiem, chodzić na rękach, skakać ze spadochronem z pierwszego piętra i, i robić fikołki i pływać z nożem w zębach. Musi być Rambo po prostu. Jak nie jesteś Rambo, to niestety czwórka. No nic, tyle jeżeli chodzi o problemy gdzieś tam żołnierzy, które się przewijają, powtarzają i problemy, o których do, do, które do mnie spływają, nie tylko do mnie, bo jest też do chorążego Aleksandra Siergieja, który też o tych rzeczach mówi. No dobra, na dzień dzisiejszy dajcie jeszcze na koniec, przypominam, kciuk w górę, komentarz taktyczny, subskrypcję, udostępnienie, a jeżeli macie ochotę wesprzeć rozwój kanału, to w opisie pod filmem macie różne opcje wsparcia. Wszystkim oczywiście wspierającym, oglądającym serdecznie dziękuję, a na dzień dzisiejszy to wszystko. Dzięki, cześć i czołem.